Yo, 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 TanksALot. Pykniemy może ze 2-3 rundki, zobaczymy, jak się uda. Czy się uda w sensie. Zgarnij. Nie zgarnę, bo nie będę wam oglądał żadnych filmików, a ta gra polega głównie... Znaczy, sorry. Tu się bardzo wiele dostaje. Znaczy, bardzo wiele. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale tu jest sporo za filmiki. O. Zwykła blokada. Płomienny Regan. Działo flak. Brat. O. Uj, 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 ale mnie wpierdzielił, no. Sorry za to. 30 sekund stracone. No ale co, no już skomentujmy to, co tu, co tu, co tu. A, to są te syfy. No niestety, no ja nie próbowałem, nie wydaje mi się, żeby mi się podobało coś takiego. Nie wiem, nie spotkałem w sumie nikogo, kto by w takie coś grał. Przynajmniej z ludzi, z których oglądam i z którymi rozmawiam. No dobra. Obejrzałem, dostałem. Nie, 30 minut to nie. 3 godzin. To mniej więcej za tyle najwcześniej się pojawię. Tu też wszystko za filmiki. Normalnie bym oglądał te filmiki, to chciałbym wam tylko nadmienić. Nie mam nawet czym ulepszyć. O, tutaj coś mogę ulepszyć. No to ulepszmy, no i tak za bardzo nie będę miał tych pieniędzy. Nie gram w to na tyle dużo, dużo razy, żeby zarobić te pieniądze. Najeźdźcy są wszędzie. Musimy ich powstrzymać, zanim będzie za późno. Walka o zasoby. Tego jeszcze nie miałem. Rozszczepiacz też jeszcze nie miałem, także... A, to jest za sztona. W sensie za bilet. Co się stało, rybko?
Nic.
Przepij sobie miodkiem, jak się zakrztusiłaś.
Ja nie zapisam.
Pokonaj rozszczepiacza. No dobra, pokonamy rozszczepiacza w takim razie, ktokolwiek to jest. O kurde, rozszczepiacz jest niezły. Aha, mamy 2 minuty na to, żeby takiego rozszczepiacza pokonać.
Ja chyba zaraz dedam. Ach. Ale ktoś mu i tak odebrał całkiem dużo HP, bo już ma mało. Czyli nie gram z jakimiś lewarami. Ale mnie pyknął normalnie jak... Kurde no. Za to ja jestem lewar. <laughs> Kurde no. Tu widzę, że nie ma co z tym małym walczyć. Trzeba iść od razu do tego dużego. A tu nie ma dużego, po prostu on się dubluje. Sukin kot, a nawet czterech ich jest. To nie mam szans. 72% ma. Okej, czyli to nie będzie takie łatwe, jak myślałem, że powinno być w poziomie łatwy, bo tak było tam napisane. Czyli to nie jest tak, że to jest jakiś wielki boss, tylko on się rozszczepia i obojętnie którego się leje, to się mu zabiera HP. Dobra. Chyba że to jest tamten duży tam. No nic nie skumałem po tej rozgrywce, a na pewno jest wpierdziel. Rozszczepiacz. To już wiem, czemu on ma ksywkę rozszczepiacz. Rozszczepiacz przetrwał. No cóż, pierwsze koty za płoty tak zwane. Porażka z rozszczepiaczem. <laughs> 7 razy dedłem, ale zabrałem mu najwięcej HP. To nie będziemy oglądać, nie dzięki. Ej, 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 dobra, do boju. Rozszczepiacza sobie ominiemy. To jeszcze walka o zasoby, w to nie grałem. Zbierz, kontroluj i wygrywaj.
Spoko, ciekawe ile tu jest różnych trybów gry. Choć tak naprawdę wiem już, że w tę grę nie będę grał długo, bo jest zbyt pay to win. W sensie nawet nie pay to win, tylko zbyt dużo trzeba by poświęcić pieniędzy, żeby w tę grę grać. Kurde, ale trafiłem na graczy. No i właśnie to jest taki motyw, że najprawdopodobniej gość wydał troszkę pieniążków i ja, nie wydając tych pieniążków, raczej nie mam szans z takim gościem, co wydał te pieniążki. <laughs> Pieniążki. Okej. Tu walczymy o olej. <laughs> O, jest nawet ten olej, o który walczymy.
No tam się inne u pana.
Co tam jest?
Inne u pana.
Inne ubranie. A skąd ci wezmę inne ubranie?
Może inne u pana spać.
No nie, bo ubranie jest na górze. Muszę tam iść. Zaraz tam pójdę, dobra? To już druga porażka z rzędu. Chodź do tatunia na plecki tam.
Nie, bo tam jest papuka,
<laughs> Nie, Puka tak nie robi, nie mów tak.
on dalej nie mówi.
Podaj myszkę od komputera, to ci włączę bajkę. Bo chyba o to ci chodzi, tak? Że się zatrzymała.
Tak.
No to podaj myszkę na chwilę.
Okej, podam cię. Masz.
Dzięki.
Masz miskę.
Proszę. Tylko ewentualnie w tę rozgrywkę jestem w stanie <laughs> wygrać. Mama śpi, chodź tutaj.
Co chciałaś? Przytulić?
Nie do tego.
Aj, padłem. Chodź tutaj, przytul się, do tatunia się przytul. Ty mała rybo. 10-6. 12-6. Oj, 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 ale mnie wypatrzył. Aj, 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 14-8. Kukaj. Zabił mnie Kukaj. Chodź tu, Kukaj. Uuu, kurde, dopadł mnie, no. Jaini. Słucham. Jeszcze mi się udało na koniec jednego fraga zdobyć. No cóż, jak słyszycie w tle, już muszę kończyć. Udało mi się jedną bitwę wygrać. W jednym z trybów. Jeszcze zdobyłem MVP. Także można chociaż tyle zrobić. Cóż, dzięki i do następnego.